Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, dość dawno nie było nowego filmu, a to oczywiście jak zwykle przez brak czasu. Cały czas coś się dzieje. No nie ma czasu, żeby nagrać jakiś konkretniejszy materiał, no ale stwierdziłem, dzisiaj jest niedziela, piękna pogoda, 15 stopni na dworze. No i stwierdziłem, że przecież już jest okres na zbieranie soku z brzozy, także dzisiaj wybrałem się właśnie na ten wypad. Co prawda mam jakieś 2-3 godziny czasu, także no w sumie niewiele. Bez przedłużania zabieram się do, no właśnie, zbierania soku z brzozy. No i potem powiem wam, co dalej. Okej, jak widzicie, zrobimy chyba dość, dość dobry odwiert, bo naprawdę już ten sok kapie z brzozy intensywnie, także cieszę się, bo trafiłem w dobry okres, kiedy już ten sok z brzozy faktycznie leci. No także już mamy wiosnę. Ten baniaczek ma 1,5 litra. Zobaczymy, ile uda się nazbierać. Sok zapiernicza. Jest ciśnienie. Ten odwiert udało mi się zrobić bardzo dobrze, bo praktycznie nic tutaj nie spływa bokiem. Także wszystko idzie w tą rurkę, także tu zrobiłem bardzo dobry odwiert. Chyba natrafiłem nawet na to samo drzewo, co w tamtym roku zbierałem sok z brzozy, bo tu są dziury po wcześniejszych odwiertach, zasklepione już oczywiście. Także jak na razie mogę zebrać maksymalnie 2 litry tego soku z brzozy. Tam mam 1,5 litra za rowerem. No i tutaj mam jeszcze 500 ml, czyli pół litra.
No, także zobaczymy, ile się uda zebrać. Sok z brzozy już leci intensywnie, także no mam nadzieję, że się dużo uda dzisiaj zebrać. Nie tracąc czasu, biorę się za rozstawianie hamaka i przygotowywanie czegoś do jedzenia. Był mały incydent, ponieważ <laughs> wpadł mi pająk do wody, którą akurat chciałem gotować. Na szczęście wyciągnąłem go jakoś tam łyżeczką. Dzisiaj chciałem sobie zjeść liofilizat, który został mi w ogóle jeszcze z wyprawy na Worek Raczański. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, no to możecie zobaczyć. No i właśnie jadłem sobie takie liofilizaty. A że został mi jeszcze jeden, no to postanowiłem go dzisiaj zużyć, także gotuję właśnie wodę na ten liofilizat. No bo co, jak już jestem na takim biwaczku, solo co prawda, ale to zaraz powiem dlaczego, no to, że tak powiem, wypada coś też zjeść, a nie tak siedzieć bezczynnie. <laughs> I tak to wygląda, moi drodzy. Okej, hamak działa, dobrze go rozwiesiłem. No, na dzisiejszą wyprawę wybrałem się solo. Normalnie na taką wyprawę wybrałbym się z Jotmanem Kamanem. No ale niestety uległ wypadkowi. Skręcił nogę, także w komentarzach pod filmami Janka życzcie tutaj mu zdrówka. Ja też oczywiście życzę zdrówka, żeby noga jak najszybciej doszła do siebie. Mam jeszcze parę nowych rzeczy do przetestowania <clears throat> i też do pokazania wam, także troszeczkę nowości będzie w dzisiejszym filmie. Dostałem termos, dostałem nowiutki termos Vacuum Bottle 500 ml i jest napisane, że trzyma ciepło przez 12 godzin. 12 hours hot, czyli trzyma ciepło 12 godzin, ale również trzyma zimno 12 godzin. Ma taki w ogóle tutaj kubeczek. W zestawie były trzy takie kubeczki, także można się podzielić taką kawką ze znajomymi i to jest bardzo fajne. Myślę, że spoko nawet opcja w góry. Przy czym również sam metal, z którego jest zrobiony ten termos, jest bardzo lekki. To jest, myślę, no rozważałbym, czy nawet nie aluminium. Także tutaj mam gorącą wodę. A druga ciekawa rzecz, oprócz termosu, to aeropress, który mogliście widzieć na niektórych filmach, choćby z Bieszczad na przykład. Jeżeli ktoś nie wie, co to aeropress, no to jest to bardzo fajne narzędzie, bo ogólnie, jak wiecie, kawę można Zaparzać na różnorakie sposoby. Aeropress to jest jedna z takich właśnie metod przelewowych parzenia kawy. W środku mamy narzędzia, łyżeczkę do wsypywania kawy, mamy mieszadełko, mamy również pudełko z filtrami. Tu pokażę, filtry są o takie, no mi się skończyło akurat, więc musiałem wyciąć kilka. No i tutaj jeszcze mamy takie główne elementy, no to tutaj do tego wsadza się filtr. Zresztą wszystko zaraz pokażę, bo będę dzisiaj robił kawkę sobie. No i tutaj mamy tłoczek. I fajne jest to w tym aeropressie, że można sobie dostosować jakby intensywność, moc kawy od tego po prostu, z jaką szybkością wciska się ten tłoczek do robienia kawy. Sposób generalnie robienia takiej kawy jest bardzo prosty. Aeropress to jest naprawdę bardzo spoko opcja. Bardzo również super opcja na wyjazdy, na różne takie wyprawy właśnie. Nie musicie targać 10-kilogramowego ekspresu do kawy, wystarczy o takie coś. Jest to bardzo pakowne, w nawet mały plecaczek można sobie takie coś spakować. Zobaczymy, jak tam sok z brzozy. W ogóle tutaj jakąś linkę przywiązałem, została mi z tutaj właśnie do drugiego hamaka, to ją wykorzystałem. I zobaczcie, tu już mamy prawie szklankę, prawie dwie, bo to jest prawie pół butelki, prawie 250 ml soku mniej więcej. No tutaj kapie nadal, ciuteczkę wolniej może, ale czuć, że jak podnoszę butelkę, robi się coraz bardziej ciężka.
No i tak to właśnie wygląda. Zrobiłem właśnie kawę z aeropressu. Pokazałem na ujęciu, jak to właśnie działa. Przetestuję też kubeczek od termosika, także sobie wleję kawkę tutaj. Tak, no i ta kawka z aeropressu to ogólnie będzie właśnie taka kawa przelewowa. Ona będzie miała taki trochę brązowy, przezroczysty kolor. Nie będzie to taka zupełnie czarna kawa. Właśnie tym ona mniej więcej się różni od takiej zwykłej kawy z ekspresu, ale nie oznacza to, że to jest kompletna lura i to jest słabo, bo to wszystko zależy od tego, jakim ciśnieniem ta kawa będzie jakby przetłoczona przez filtr. No to czas na degustację. Średnia. Bywało, że wyszła mocniejsza, a to wyszła taka średnia, ale jest spoko, dobra. Takie espresso trochę. O! Wypite. <laughs> Jeśli chodzi o samo właśnie ziarno pod aeropress, no to nie możecie sobie kupić takiego zwykłego ziarna pod ekspres do kawy, tylko stricte właśnie pod kawy przelewowe. No i takie ziarna możecie sobie kupić na przykład w sklepie Coffee and Sons. Jest to taka, można kupić przez internet w ogóle. Jest to spoko stronka, możecie kupić kawy nie tylko pod aeropress, pod dripa czy pod jakiś, pod chemek, kawy przelewowe każdego rodzaju. Są też tam kawy smakowe, na przykład to akurat, którą piję, to jest właśnie kawa smakowa z taką nutką czekolady i czarnej porzeczki. Są różne inne kawy, także jest ogólnie dużo do wyboru. Te kawy są też często z różnych plantacji, z różnych palarni, dajmy na to z różnych krajów naprawdę na świecie, na przykład z Gwatemali, Kolumbii, z Etiopii. Także no, myślę, że warto się zagłębić w ten temat. Jeżeli lubicie pić kawę tak jak ja, no to serdecznie polecam, bo kawa to jest fajna rzecz, na którą może czasem troszkę warto wydać pieniądze. Podsumowując, kawa to przyjemna rzecz. Nabrałem do kubeczka trochę soku z brzozy, także spróbujemy, jak smakuje. Woda ze szczyptą cukru.
No dobra, słuchajcie, zbiera się na deszcz. Robi się coraz bardziej szaro, buro i ponuro. No i chyba musimy kończyć zbieranie soku z brzozy. Normalnie jakby była ładna pogoda, to bym tu jeszcze został. Cóż, zabieramy ten majdan soku z brzozy i podsumujemy to, ile się zebrało. Nie. Dobra, podsumowując, w tej butelce w pół litra udało się zebrać no z 80%. Tutaj mamy jeszcze baniaczek. Jest napełniony na moje oko może z 60%, także więcej niż połowa. No to w sumie faktycznie może się tutaj zebrać z 1,5 litra tego soku. Ponieważ no, w dość żwawym tempie muszę wracać do domu, bo widać ewidentnie, że zbiera się na deszcz. Dzięki za wspólny wypad, dzięki, że obejrzeliście w ogóle do końca ten film, kto dotrwał. <laughs> No i co, mam nadzieję, że już będziemy na wiosnę startować z konkretniejszymi, lepszymi i dłuższymi materiałami. Tyle z mojej strony. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego filmu. Hej! No i dubla muszę robić, bo się nie nagrało. No to czas na <laughs> Kurde no. Akurat samolot musiał hałasować.